Na wstępie prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, bo YouTube ostatnio ucina zasięgi. A teraz przechodzimy do odcinka. To, co Marek Jakubiak powiedział w Sejmie, to nie była zwykła przemowa. To była prawdziwa polityczna egzekucja. Donald Tusk, Platforma Obywatelska i cała ta europejska koalicja zostali publicznie rozliczeni z własnej nieudolności. Jakubiak nie owijał w bawełnę, powiedział to, co myśli większość Polaków, którzy codziennie patrzą na swoje rachunki za prąd, gaz i życie. Zamiast obiecanego europejskiego poziomu życia mamy europejskie ceny i dramatyczne decyzje, które uderzają w zwykłego człowieka. A to wszystko pod rządami ludzi, którzy dziś tworzą koalicję władzy
Procedujemy ustawę, która ma ulżyć Polakom. Tylko pytanie brzmi, czy aby na pewno? Czy aby na pewno najdroższy prąd w Europie jest czymś, z czym powinniśmy się pogodzić? Czy powodem tych wysokich cen jest dobra wola dzisiejszych możnowładców Rzeczypospolitej, czy też po prostu zwyczajnie wplątanie się w jakieś zielone łady,
z Tuskiem na czele. Jakubiak wprost: nie umiecie zarządzać Polską. Nie ogarniacie rzeczywistości. Dla was polityka to P R, a nie realna troska o ludzi. I trudno się z nim nie zgodzić, bo gdy Platforma wchodziła do rządu, obiecywała zmiany, stabilność, europejski porządek. A dziś chaos, drożyzna i arogancja. Jakubiak bez żadnych zahamowań wytykał im ich kłamstwa, obietnice bez pokrycia, brak odpowiedzialności za własne decyzje. Tusk milczy, gdy trzeba wytłumaczyć, dlaczego prąd drożeje szybciej niż pensje. Milczy, gdy ludzie pytają, gdzie są te wasze rozwiązania. A jak już się odezwie, to słyszymy tylko puste frazesy i odwracanie kota ogonem. Tymczasem Jakubiak jasno mówi: Polska nie potrzebuje europejskich dyrektyw i zielonych absurdów, tylko zdrowego rozsądku i troski o obywateli.
łady, które Polskę, która oparta jest o siedemdziesiąt procent karbonu, czyli węgla, naszego narodowego skarbu, czy wplątanie się w ten cały układ jest dla Polski rozwiązaniem? Czy to jest aby dobre? Czy ciepło z węgla dzisiaj filtrowanego podczas spalania do tego stopnia, że nie przynosi żadnych praktycznie skutków ubocznych, jest porównywalne z gazem,
A Platforma? Zachowują się, jakby wszystko było pod kontrolą, jakby wysokie rachunki to była cena, którą każdy Polak powinien płacić z dumą za Unię. Jakubiak nie pozwolił im tego zostawić bez odpowiedzi. Nazwał rzeczy po imieniu. Nazwał Tuska i jego ekipę dokładnie tak, jak widzą ich miliony Polaków. Oderwani od rzeczywistości, bez kontaktu z realnym życiem. Ten sejmowy występ Jakubiaka to było coś więcej niż przemówienie. To był głos sprzeciwu wobec rządu, który miał być europejski i nowoczesny, a jest drogi, pogubiony i niekompetentny. Ludzie mają dość pustych sloganów. Marek Jakubiak mówi za nich. I dlatego dziś z jego słowami utożsamiają się tysiące obywateli.
Czy aby na pewno sekowanie tego wszystkiego i nagminne walczenia, walczenie z polskim złotem jest dla Polski dobre? Otóż, proszę Państwa, mam dla Państwa złą odpowiedź na te wszystkie retoryczne pytania. Proszę Państwa, dzisiejsza ustawa w ogóle o energii elektrycznej i cenach w istocie nie, e, e, nie mówi. Ta ustawa jest dlatego, że są wybory w maju.
Ale Jakubiak na tym nie skończył. Poszedł o krok dalej i wypunktował to, co najbardziej boli Polaków: hipokryzję, propagandę i brak jakiejkolwiek odpowiedzialności ze strony obecnej władzy. Bo jak to możliwe, że politycy, którzy jeszcze niedawno krzyczeli z mównic o ratowaniu Polski, dziś rozkładają ręce i mówią, że to nie ich wina? Jakubiak nie miał litości. Wyciągnął wszystkie niewygodne fakty, które Donald Tusk i jego ekipa najchętniej zamietliby pod dywan. Ceny prądu wystrzeliły jak z procy, a rząd milczy, bo wie, że to efekt decyzji podejmowanych w Brukseli, które oni sami ślepo popierali.
I dlatego też postanowiono zawiesić nam te podatki nowe, to nowe opłaty dla przedsiębiorców, dla obywateli i dla samorządów, po to, żeby nie było zadymy przed majowymi wyborami. Oczywiście przez przypadek Międzynarodowy Fundusz Walutowy również wskazał, że nowe podatki, które trzeba wprowadzić, będą od jesieni przyszłego roku.
Zielony Ład, unijne limity, ideologiczne szaleństwo. Wszystko to wprowadzone rękami ludzi Platformy. Teraz, gdy rachunki za prąd drenują kieszenie zwykłych Polaków, rządzący chowają się za sloganami i udają, że wszystko jest pod kontrolą. Gospodarka? W ruinie. Inflacja, wysokie stopy procentowe, brak strategii. Ale najważniejsze, że selfie się zgadzają i uśmiech na konferencji jest szeroki. Jakubiak wprost: nie przyszliście do władzy, żeby rozwiązywać problemy, tylko żeby się poklepywać po plecach. I trudno temu zaprzeczyć, bo przecież najważniejsze to dobrze wyglądać w mediach. Polityka zagraniczna? Służalczość wobec Brukseli, zero asertywności.
Oczywiście również nadmierny deficyt przez Unię tak bardzo nietolerowany będzie tolerowany do jesieni przyszłego roku, proszę Państwa. Więc co by nie powiedzieć, chcę Polakom powiedzieć jedną rzecz. Nie dajcie się Państwo zwieść w te wszystkie dyrdymały polegające na tym, że przez parę miesięcy będziemy mieli taniej, a potem będzie lepiej. No nie. Ma być tak, jak jest dzisiaj do wyborów majowych, a po majowych wyborach nawet potop. Więc szczerze powiem, majowe wybory, proszę Państwa, są dowodem na to, jak, jak takie sytuacje będą miały miejsce w Polsce. Wybory musimy wygrać.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Tusk i jego ministrowie nie mają odwagi stanąć po stronie polskich interesów. Wolą przyklepywać każde szaleństwo z zagranicy, bo tak wypada, bo tak trzeba. A Polska ma płacić rachunki, zarówno te finansowe, jak i polityczne. Jakubiak mówił rzeczy, których boją się powiedzieć inni. Nie dlatego, że nie wiedzą, ale dlatego, że nie chcą się narażać elitom, nie chcą wyjść poza bezpieczne schematy. A on się nie boi, bo dla niego najważniejsza jest Polska, a nie dobre stosunki z partyjnymi kolegami. Tusk i Platforma? Dla Jakubiaka to ludzie, którzy myślą tylko o sobie, którzy od lat grają na jedną nutę. Władza za wszelką cenę. Nawet jeśli oznacza to całkowite podporządkowanie się obcym interesom. Nawet jeśli oznacza to zostawienie zwykłych obywateli samym sobie. Marek Jakubiak mówił jasno: wasza polityka to zdrada polskiej racji stanu i naród wam tego nie zapomni. I właśnie dlatego ta przemowa tak wstrząsnęła salą sejmową. Bo to nie była polityczna ustawka, to było prawdziwe, szczere rozliczenie tej władzy, z jej kłamstw, pustych obietnic i spektakularnych porażek. A Donald Tusk siedział i słuchał, bez słowa, bo co miał powiedzieć? Że to nieprawda? Że Jakubiak się myli? Że Polska kwitnie? Nawet on już w to nie wierzy. A Jakubiak nie zamierzał zwalniać tempa. Po serii mocnych ciosów w stronę Tuska i jego ekipy przeszedł do tego, co najbardziej dotyka Polaków – poczucia zdrady. Bo jak inaczej nazwać sytuację, w której politycy wybrani przez obywateli zamiast reprezentować interesy własnego narodu, spełniają polecenia brukselskich komisarzy jak posłuszni urzędnicy? Jakubiak to nazwał po imieniu. Wasza lojalność nie jest wobec Polski, tylko wobec zachodnich salonów. A Polacy płacą za to rachunek. Nie przebierał w słowach. Pokazał, że obecna koalicja rządząca to zlepek ludzi, którym zabrakło nie tylko pomysłu na państwo, ale i zwykłej odwagi. Bo jak można patrzeć ludziom w oczy, gdy jeszcze kilka miesięcy temu obiecywało się tanie państwo, tani prąd i walkę, walkę z drożyzną. A dziś te same osoby mówią, że tak musi być, że to wina PiSu, że wszystko jest pod kontrolą, mimo że kontrola dawno im się wymknęła? Jakubiak przypomniał też o sprawach, które rząd próbuje przemilczeć, jak na przykład chaos w energetyce. Przez politykę klimatyczną forsowaną przez Unię, którą Tusk i jego ministrowie wspierali bez cienia refleksji, Polska została zmuszona do zamykania kopalń i ograniczania węgla, jedynego stabilnego źródła energii, jakie mamy.
Efekt? Importujemy droższy prąd, nasze fabryki duszą się w kosztach, a zwykli ludzie boją się zimy. Jakubiak był bezlitosny. Zabraliście Polakom bezpieczeństwo energetyczne, bo chcieliście się przypodobać zagranicy. Teraz nie wiecie, co z tym zrobić, więc udajecie, że problem nie istnieje. Ale Polacy to widzą i pamiętają. Nie zapomniał też o rolnikach, o Zielonym Ładzie, o absurdalnych regulacjach, o przymusowych ograniczeniach, które zagrażają polskiemu rolnictwu. Tusk i jego ministrowie, zamiast stanąć po stronie ludzi ciężko pracujących na polskiej ziemi, wolą powtarzać slogany o ekologicznej transformacji. Jakubiak jasno zaznaczył, to nie ekologia, to ideologia. I to ideologia, która niszczy nasze gospodarki i uderza w najbiedniejszych. Wskazał też na upadek wartości. Władze Platformy określił jako moralny rozkład państwa, gdzie wszystko podporządkowane jest politycznym kalkulacjom, gdzie nie liczy się prawda, interes obywateli ani przyszłość dzieci, tylko sondaże, P R i poparcie zagranicznych elit.